Karnisze hotelowe to specyficzny sposób ułożenia profili, który dzięki zazębiającym się zasłonom jest w stanie dokładniej ochronić przed światłem wnętrze pomieszczenia. Profile karnisza to minimalistyczne aluminiowe szyny XS wygięte pod odpowiednim kątem. Ślizgi z żabkami przesuwają się wewnątrz profili, w jednym na wprost, w drugim zachodzą od tyłu za pierwszą zasłonę. Karnisze XS mają jedynie 14 mm wysokości, a razem z żabką 45 mm. Wspaniale nadają się więc jako dyskretny system montażowy wykorzystywany we wnękach sufitów podwieszanych lub za maskownicami. W razie potrzeby powieszenia zarówno zasłony, jak i firany istnieje możliwość dołożenia dodatkowego toru karnisza.